Pierwsza część z serii Jak uczyć się do konkretnych przedmiotów i dzisiaj biologia. Chcę zacząć od biologii, bo ja zawsze bardzo lubiłam biologię. Pisałam biologię na maturze, napisałam ją na 82%, co było naprawdę wysokim centylem w moim akurat roczniku. Zresztą udzielam czasami korków z biologii, bo nadal <laughs> bardzo ją lubię. Ale to nie znaczy, że zawsze tak było. W pierwszym liceum miałam trójkę na koniec roku z biologii i jakoś nie byłam jej fanką. Więc tutaj moje rady, jak udało mi się z trójki na koniec roku osiągnąć taki wynik na maturze, dla mnie był satysfakcjonujący. I też podkreślam, że to są moje rady, które mi pomogły. Każdy ma jakieś swoje indywidualne preferencje i każdemu coś innego pomaga. Biologia jest o tyle specyficznym przedmiotem, że tutaj nie liczy się tylko i wyłącznie teoria, ale też ocenianie pod klucz na maturze jest bardzo, bardzo specyficzne. Czyli nawet jeżeli napiszesz coś, co jest w 100% prawdą, to nie znaczy, że będzie to ocenione na maturze jako 100%. Dlatego też bardzo ważne jest robienie zadań maturalnych z biologii, to też bardzo często podkreślam, nawet możecie zauważyć, że bardzo często o tym mówię, no ale taka jest prawda. To właśnie robienie zadań i analizowanie odpowiedzi z OCKE to jest ten klucz. Ja zawsze bardzo na bieżąco przygotowywałam się do sprawdzianów, uczyłam się na sprawdziany przede wszystkim, a uczyłam się w ten sposób, że czytałam temat w podręczniku. Ja korzystałam z podręcznika Nowej Ery, tylko że to było takie starsze wydanie, bo wiem, że teraz jest w ogóle jakieś nowsze z Nowej Ery, które jest no troszeczkę słabsze moim zdaniem. W tym też podręczniku bardzo dużo podkreślałam. Po prostu ja pokazywałam kilka filmików wcześniej, jak wyglądała moja książka właśnie z biologii w liceum. No i to było, no zakreślacz na zakreślaczu, było wszędzie, wszędzie pomazane. Potem po przeczytaniu konkretnego tematu w podręczniku otwierałam zbiór Witowskiego i robiłam wszystkie zadania, które tam były. No może prawie wszystkie, bo jeżeli zauważyłam, że jakieś tam konkretne się powtarzają, no to już sobie omijałam, albo też te ich autorskie zadania są mocno średnie według mnie. Alternatywą jest też strona BiologHelp, o której już milion razy mówiłam. I tam macie filtr, który możecie sobie ustawić na konkretne jakieś tam zagadnienie i wyświetlą Wam się wszystkie, wszystkie zadania, które były na maturach. Tylko że tam jest akurat taki minus, że chyba nie ma zadań z OKE, które są w Witowskim. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, jeżeli były jakieś zmiany w ostatnich latach, ale jeżeli ktoś preferuje taką formę właśnie internetową, nie chce wydawać kasy na zbiory, no to to jest fajna sprawa. Biologia jest przedmiotem bardzo na rozumienie i może na początku być naprawdę trudno, może nawet jest zawsze na początku bardzo trudno, ale później okazuje się, że wszystko to się ze sobą fajnie łączy i to są takie puzzle, które układacie. I dlatego ja kocham biologię. <laughs> No i ogólnie wielu nauczycieli robi sprawdziany właśnie z zadań maturalnych albo zadań podobnych do maturalnych, dlatego też no, te zadania, jeszcze raz powtarzam, są bardzo ważne. Zdarzało się, że robiłam jakieś notatki, ale to było raczej z tematów, które jakoś tak, nie wiem, ciężej mi przychodziły albo były taką typową pamięciówką, na przykład, nie wiem, jakieś witaminy, albo no takie po prostu, wiecie, wypunktować i nauczyć się na pamięć. I wiem, że nie pocieszę, ale są rzeczy właśnie w biologii, które no nie da się na zrozumienie wziąć, tylko trzeba się wykuć i później dopiero okazuje się, że to się przydaje do czegoś innego i to umożliwia takie bardziej dogłębne zrozumienie tego tematu, ale na początku, tak jak mówię, trzeba się go nauczyć na pamięć. No i im bliżej matury, tym lepiej zacząć robić całe arkusze, bo jak zauważycie, wiele zadań jest takich, że ma dużo podpunktów i w każdym podpunkcie jest pytanie o jakiś inny temat, o inny dział, więc fajnie nauczyć się myśleć o biologii jako takiej jednej całości, która się spina.